Witajcie, jedziemy na rozbieg skoczni. Właśnie rozpoczęła się pierwsza seria treningowa. Moje zadanie dzisiaj to wiatry, czyli mówienie trenerom, jakie są warunki atmosferyczne, no i kręcenie lotu zawodników. Mam nadzieję, że pójdzie mi dobrze. Tam jadą trenerzy. Zima jest niesamowita w Planicy. Śniegu dużo, jest koło zera. Plus pół było, teraz będzie pewnie koło zera. Także wszystko fajnie wygląda. Zostaje tutaj w Planicy Klemens Murańka jako rezerwa do drużynówki. Olek Zniszczoł opuszcza nas, jedzie do Zakopanego, by z resztą grupy potrenować. Idziemy na wieżę sędziowską. Światełka powiesili. Konkurs jest wieczorem, żeby było co widać. Niezły tunelik tu wydeptali. Panie trenerze, zadowolony pan z zawodników? Po kwalifikacjach?
No na pewno. Kwali jest. Jutro ogień.
Tak jest. A pan asystent zadowolony?
Tak, tak, bardzo, bardzo.
Ty, ale jest piękny.
Fajne skoki. Coś jeszcze mam mówić?
Chyba wystarczy.
Dziękuję.
<laughs> Jak zadowoleni to... A doktor zadowolony?
Tak szczerze panu powiem, że jestem bardzo zadowolony.
O! To normalnie plus.
Pomału idziemy.
<laughs> Idziemy. Co to leży? Mieści się to tu, gdzie to pudło? Mhm. Teraz odpoczynek, analiza dzisiejszych skoków i jutro walka.